Seria Katolickie Podsumowanie Tygodnia ukazuje się dzięki wsparciu finansowemu, które otrzymujemy od naszych widzów. Jeżeli doceniasz naszą pracę i chcesz, żeby tradycja katolicka nadal miała swój głos w polskim internecie, zachęcamy do wsparcia nas poprzez portal Patronite. Link do strony ze wsparciem znajduje się w opisie filmu. Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu: Ohyda spustoszenia w Rzymie
Kardynałowie potępiają niemieckie herezje.
i Franciszek głosi buddystom masońskie ideały. Zapraszamy do wysłuchania podsumowania. Franciszek pochwala ohydę spustoszenia. W miniony wtorek, 14 marca, Franciszek wysłał swoje orędzie, które zostało odczytane podczas 26. sesji publicznej Akademii Papieskich poświęconych architekturze. Papież pogratulował w nim laureatom Nagrody Akademii Papieskich za ich wkład w architekturę sakralną. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, iż projekty, które zostały wyróżnione tą prestiżową nagrodą, są zaprzeczeniem architektury katolickiej, stanowią ukoronowanie posoborowej pustki i brzydoty i nie posiadają praktycznie żadnych cech katolickich miejsc kultu. Pierwsze miejsce otrzymało biuro OPPS Architettura z Florencji za pracę nad przekształceniem kaplicy Fundacji Świętych Franciszka z Asyżu oraz Katarzyny ze Sieny w Rzymie. Drugie zaś miejsce zajął architekt Federic Frino, który zaprojektował nowy kościół pod wezwaniem świętego Tomasza w mieście Pontedera w środkowych Włoszech. Nagrody Papieskiej Akademii zostały przyznane na podstawie następujących kryteriów: projektowania, wyposażenia, adaptacji liturgicznej, renowacji i ponownego wykorzystania przestrzeni przeznaczonych do kultu z uwzględnieniem nowoczesnych wymagań i współczesnego języka architektonicznego. W tym miejscu warto nadmienić, iż Kościół od zawsze kreował sztukę poszczególnych epok. Majestatyczne dzieła sztuki i architektury, które inwestował, wychwalały majestat Boży, oddawały cześć świętym Kościoła oraz ukierunkowywały zmysł wiernych na sprawy wieczne. Po Soborze Watykańskim II Kościół odrzucił swoje dziedzictwo i zaadaptował trendy panujące we współczesnym świecie, takie jak powszechny kult brzydoty, tandety i taniości. Liczne dawne, majestatyczne świątynie zostały ogołocone ze swojego piękna, a współcześnie przypominają raczej puste hale lub aule wykładowe. Projekty zwycięzców tegorocznych nagród Papieskiej Akademii przypominają raczej wystawę z Ikei, a nie miejsce katolickiego kultu i przywodzą na myśl słowa Chrystusa. Gdy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte. Kto czyta, niech rozumie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Kto będzie na dachu, niech nie schodzi, by zabrać rzeczy z domu. A kto będzie w polu, niech nie wraca, żeby wziąć swój płaszcz. Biada zaś brzemiennym i karmiącym w owe dni. A módlcie się, żeby ucieczka wasza nie wypadła w zimę lub w szabat.
Będzie bowiem wówczas wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd. I nigdy nie będzie. Gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał, lecz z powodu wybranych ów czas zostanie skrócony. Aktualna sytuacja Kościoła stanowi precedens i zdaje się być kolejnym potwierdzeniem tego, iż czas wielkiego ucisku, zapowiadanego przez samego Zbawiciela, jest już bliski.
Kardynałowie potępiają niemieckie herezje. W ostatnim czasie na końcowej sesji synodalnej w Niemczech przyjęto dokument, w którym domaga się m.in. wprowadzenia kościelnego błogosławieństwa dla związków jednopłciowych. Niemiecka droga synodalna już od wielu miesięcy krytykowana była przez licznych biskupów. Heretyckie wprost zamysły jej twórców zwróciły nawet uwagę papieża Franciszka, który choć w sposób nieadekwatnie subtelny przestrzegł jednak biskupów niemieckich, by w swoich działaniach nie poszli za daleko. W ostatnich dniach zostały one potępione także przez kolejnych kardynałów. Niemiecka droga synodalna podejmuje decyzje, które nie są zgodne z nauczaniem Kościoła, powiedział kardynał Pietro Parolin. Drogę synodalną skrytykował także kardynał Marc Ouellet w wywiadzie dla jednego z hiszpańskich portali. Jak informuje Katolicka Agencja Informacyjna, biskup Ouellet zarzucił inicjatorom projektu reform braki metodyczne. Powiedział, że część metody polegała na zrównaniu opinii świeckich z opinią biskupów w demokratycznie podejmowanych decyzjach oraz zwrócił uwagę, że nie odpowiada to nauczaniu katolickiemu o Kościele. Wyraził także nadzieję na opamiętanie niemieckich biskupów, mówiąc: wierzę w rozsądek biskupów, że na dłuższą metę unikną radykalizacji, która oddaliłaby Niemcy od Kościoła powszechnego. Drogę synodalną ostro skrytykował kardynał Gerhard Müller, były prefekt Kongregacji Nauki Wiary. Stwierdził on, że otwarte występowanie w obronie ludzkiej natury stworzonej przez Boga jako mężczyzny i kobiety oraz nazywanie grzechem aktywności seksualnej poza małżeństwem mężczyzny i kobiety jest niemożliwe bez narażania się na społeczny ostracyzm lub na karę wymiaru sprawiedliwości. Tę sytuację nazwał dyktaturą miernoty. Przypomniał także rozróżnienie, jakiego dokonał papież Franciszek pomiędzy duszpasterstwem osób mających problem z pociągiem do osób tej samej płci od najbardziej niebezpiecznej kolonizacji świata przez całkowicie nienaukową ideologię gender i homo. Skrytykował także biskupów, którzy widzieli w dokumentach synodalnych problematyczne fragmenty, a mimo to wstrzymali się od głosu. Nagonkę medialną na biskupów, którzy mieli odwagę sprzeciwić się postulatom drogi synodalnej, porównał do brutalnego prześladowania ojców Kościoła, jakiego doświadczali ze strony heretyków. Kardynał, zapytany o uzurpację drogi synodalnej do reprezentowania niemieckich katolików w sposób prawnie wiążący, stwierdził, że droga synodalna nie jest niczym więcej niż ciałem nieformalnym, którego członkowie, wysłani przez Centralny Komitet Katolików Niemieckich lub mianowani przez biskupów, nie reprezentują nikogo poza sobą. Podkreślił też, że nawet liczbowa większość biskupów nie może zobowiązać nikogo do posłuszeństwa wobec wypowiedzi sprzecznych z wiarą lub moralnością.
W późniejszym czasie w programie wyemitowanym przez telewizję EWTN kardynał Miller powiedział, że biskupi, którzy poparli sprzeczne z prawdami wiary tezy niemieckiej drogi synodalnej, powinni zostać usunięci z urzędu, jeśli sami się nie nawracają i nie przyjmują nauki katolickiej. Kardynał Burke, współuczestnik programu, z kolei wezwał Stolicę Apostolską do nałożenia sankcji na biskupów, którzy głosowali za błogosławieniem związków homoseksualnych. Wymienieni hierarchowie kościelni to szanowani kardynałowie. Nie pierwszy i najpewniej nie ostatni raz możemy usłyszeć z ich ust słowa rozsądku w sprawie niemieckiego absurdu synodalnego. Czy ich wypowiedzi sprowokują papieża do bardziej konkretnej odpowiedzi stronie niemieckiej, jasno potępiającej jej heretyckie dążenia? Tego zapewne dowiemy się wkrótce. Miejmy nadzieję, że postawa wyżej wymienionych kardynałów przynajmniej doda otuchy tym niemieckim biskupom, którzy chcieliby się sprzeciwić większości i wystąpić jawnie w obronie katolickiej doktryny, ale z obawy przed ostracyzmem tego nie robią. Żyjemy w czasach, w których pojedyncze świadectwo każdego wysoko postawionego hierarchy wiele znaczy. Wszak wierni coraz rzadziej mają okazję usłyszeć od swoich biskupów niezmąconą naukę Kościoła. Kościół jest silny siłą wierności jego członków, a w sposób szczególny jest ona potrzebna ze strony pasterzy. W zamęcie spowodowanym otwartymi sporami często zapominamy o tych, którzy cichną w głośnym tłumie powodowani rozmaitymi obawami czy wątpliwościami, a nie wiemy, jak wielu hierarchów jest w dzisiejszej, tak trudnej sytuacji wewnętrznie rozdartych. Zachęcamy zatem do modlitwy o siłę do odważnego występowania w obronie wiary dla wszystkich biskupów dobrej woli.
Spotkanie Franciszka z tajwańskimi buddystami. Kultura spotkania buduje mosty i otwiera okna na święte wartości i zasady, które inspirują innych. Franciszek skierował te słowa do delegacji buddyjskich mnichów, których w minionym tygodniu przyjął na audiencji w Watykanie. Wizyta buddystów w Rzymie miała charakter pielgrzymki, która ma dać okazję do spotkania, uczenia się siebie nawzajem oraz doceniania odmiennych doświadczeń w poszukiwaniu Boga. Przemawiając do buddyjskich mnichów, biskup Rzymu stwierdził, że kultura spotkania przezwycięża mury, które dzielą ludzi i sprawiają, że stają się oni niewolnikami uprzedzeń. Według Franciszka pielgrzymka edukacyjna do Rzymu może wzbogacić ocenę odrębności podejścia do boskości wyznawców fałszywych religii i ukazać im, że dzieła sztuki znajdujące się w Rzymie odzwierciedlają przekonanie, że w Chrystusie Bóg stał się pielgrzymem z miłości do, jak to określił, ludzkiej rodziny. Takie oazy spotkania są tym bardziej potrzebne w naszych czasach, w których ciągłe przyspieszenie zmian w ludzkości i na planecie łączy się dziś z intensyfikacją rytmów życia i pracy. Ta rzeczywistość ma również reperkusje dla życia i kultury religijnej oraz wymaga odpowiedniej formacji wychowania młodych ludzi w ponadczasowych prawach oraz sprawdzonych metodach modlitwy i budowania pokoju, powiedział Franciszek w trakcie przemówienia do buddyjskich delegatów. W dalszej części swojej wypowiedzi papież przekazał swoim gościom następujące życzenia.
Drodzy przyjaciele, moim życzeniem jest, aby ta pielgrzymka edukacyjna doprowadziła was, kierując się myślą waszego duchowego mistrza Buddy, do głębszego spotkania z samym sobą i z innymi, z tradycją chrześcijańską i z pięknem ziemi, która jest naszym wspólnym domem. Niech wasza wizyta w Rzymie będzie bogata w chwile autentycznego spotkania, które z kolei mogą stać się cennymi okazjami do wzrostu wiedzy, mądrości, dialogu i zrozumienia. Koniec cytatu. Z wypowiedzi Franciszka wyraźnie wynika, iż jego intencją nie jest głoszenie prawdy o tym, że jedyna droga do zbawienia prowadzi przez Kościół katolicki, o czym zapewnił nas sam Chrystus słowami: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Zamiast tego Franciszek zdaje się utwierdzać błędnowierców w ich błędzie, życząc im, aby kierowali się słowami Buddy i dzięki nim spotykali się głębiej sami ze sobą. Co ciekawe, w innej części swojej wypowiedzi biskup Rzymu przekonywał buddyjskich gości do idei, które łudząco przypominają masońskie deklaracje ideologów rewolucji francuskiej, głosząc liberalne tezy o współistnieniu wielu religii i powszechnym braterstwie. Oto słowa papieża. Dzięki mądrości i człowieczeństwu naszych tradycji religijnych chcemy dać impuls do odnowienia działań edukacyjnych, dzięki którym może wzrastać w świecie powszechne braterstwo. Koniec cytatu. Jakie są prawdziwe zamiary Franciszka? Podzielcie się swoją refleksją w komentarzu.
Co ważnego czeka nas w tym tygodniu w Kościele? 21 marca we wtorek wspominamy świętego Benedykta z Nursji, włoskiego zakonnika żyjącego na przełomie V i VI wieku, założyciela zakonu benedyktynów. Po porzuceniu studiów oddał się życiu eremickiemu, pomieszkując w grocie. Po jakimś czasie zaczęli przybywać do niego uczniowie, dla których później utworzono aż 12 klasztorów. Dla swoich uczniów Benedykt napisał słynną regułę benedyktyńską, która stanowiła podstawę dla wielu późniejszych rodzin zakonnych, dlatego też zyskał on sobie miano duchowego ojca wszystkich mnichów Zachodu. Zmarł w opinii świętości w wieku 67 lat. 24 marca w piątek wspominamy świętego Archanioła Gabriela. O Archaniele wspomina już Stary Testament w księdze Daniela. Z Nowego Testamentu wiemy, że zwiastował on Zachariaszowi narodziny Jana Chrzciciela, a później Maryi, że zostanie matką Syna Bożego. Niektórzy pisarze kościelni twierdzą, że był on aniołem stróżem świętej rodziny. Tradycyjnie wspomnienie świętego Archanioła Gabriela, także w innych obrządkach, przypada w okolicy święta Zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie. Niestety papież Paweł VI w 1969 roku zmienił to, ustanawiając jedno święto ku czci wszystkich archaniołów na dzień 29 września. 25 marca w sobotę obchodzimy Zwiastowanie Pańskie. Pierwsze wzmianki o tym święcie znajdujemy już w V wieku. Wspominamy tego dnia objawienie się Archanioła Gabriela Maryi i przekazanie jej, że pocznie za sprawą Ducha Świętego i porodzi Zbawiciela.
Wydarzenie to Kościół czci zarówno jako zwiastowanie Bożej Rodzicielce, jak też jako wcielenie Syna Bożego. 27 marca w poniedziałek wspominamy świętego Jana Damasceńskiego, żyjącego na przełomie VII i VIII wieku syryjskiego mnicha. Spragniony doskonałego życia wstąpił do klasztoru świętego Saby nieopodal Jerozolimy, gdzie przyjął święcenia kapłańskie. Wsławił się walką w obronie czci świętych obrazów. Ułożył także pierwszy systematyczny wykład dogmatyki pod tytułem Wykład wiary prawdziwej. Sporządził także wykaz największych herezji oraz apologię przeciwko nim. Z jego pism czerpał wiele święty Tomasz z Akwinu, tworząc sumę teologiczną. W XIX wieku papież Leon XIII ogłosił Jana Damasceńskiego doktorem Kościoła.
Przechodzimy do sekcji ogłoszeń. W tym tygodniu na kanale tradycyjnie ukażą się dwa filmy regularne.
W środę będzie to mój film na temat koronki do Miłosierdzia Bożego.
A w piątek będzie mój film, ale jeszcze na ten moment tematu nie zdradzę. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite na stałe lub przez portal Tipply, pojedynczymi wpłatami, tradycyjnym przelewem, blikiem, bez podawania danych. Ta seria ukazuje się właśnie dzięki finansowemu wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów. Zachęcamy też do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!